Witam wszystkich. Dzisiaj wykonam terrarium dla skorpiona heterometrusa. Jest to trzydzieści trzydzieści na dwadzieścia pięć. Z tyłu jest ścianka wykonana z korka ekspandowanego i tutaj jest wszystko jakby zrobiona taka struktura widelcem. Na podłoże jest arachnida Earth nasza, wymieszana trochę z korkiem właśnie z tej ścianki, który został po prostu już i nie chciałem tego wyrzucać, więc stwierdziłem, że wykorzystam to do podłoża. No i teraz stworzymy wystrój. Wystrój prezentuje się następująco. Tutaj z boku mamy po prawej stronie miskę na wodę. Tutaj jest kryjówka zrobiona z tuby korkowej, na to jest położona glina, ubita tak, żeby to było sztywne. Też by był kontrast jakby jeśli chodzi o podłoże, czyli tutaj mamy po prostu glinę, a tu jest yy, arachnida Earth. Skorpion zapewne tutaj zrobi sobie norkę, będzie mógł sobie tam kopać w głąb tego, no bo one tak mają w naturze. E, Tutaj są płaty mchu suszonego, no i tutaj sztuczna roślinka, która wygląda dość, dość fajnie. No i tutaj z kryjówki też wychodzą jakby dwa takie korzenie, które splatają się z nadkryjówką. Całość wydaje mi się, że wygląda bardzo ładnie, plus oczywiście liście dla takiego małego efektu naturalnego, że jest to jednak podłoże lasu. Nie zapominajcie, że oczywiście każde z tych elementów, czyli korek, glinę, podłoże, ścianka, czy tutaj sztuczne rośliny, czy nawet miska, znajdziecie w naszym sklepie internetowym oraz w sklepie stacjonarnym znajdziecie też terraria właśnie, czy, czy tło. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia i strony, i sklepu stacjonarnego i zapraszam do kolejnych odcinków. Do widzenia.